Okej. O, biedaczysko.
Bitch, I'ma kill you!
Chodź tutaj. O! O! Hehehehe. Uuu. Zagram ci piosenkę. O. Wiem, co z tym zrobić. Come on, come on, dawaj. Musi oddać, musi oddać. Teraz odda. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, odda, tym razem odda na pewno. Uuu. No dobra, nie możemy tak przestać. Dawaj. No daj, no daj, no daj. No daj, no weź, no daj. Ach. Cholera. Coś tu buduje. Nie jestem pewny, czy koleś w ogóle ma w środku śpiwór, żeby się zrespić. O. Nie dzisiaj, stary. Nie dzisiaj. Nie tym razem.
What the fuck, bro?
<laughs>
What the fuck, bro?
Серы нету.
O, o. O, nie mam amunicji. Dobra, zmywam się stąd. <laughs> O mój Boże. Wstawaj. Ech. Ha. Okej. O. Cholera. Your boy's roof camper.
I will have my revenge!
No weź, ile razy to już przerabialiśmy, co? Znajdź sobie jakieś lepsze zajęcie.
Hello there.
Stop, you're scaring me. You're scaring me. Get off me. We're done. We are over.
That's it. Nice and hot.
O mój Boże. Odwal się, proszę. O tak.
<laughs> Yeah, boy.
No to właśnie czekałem. Hey, buddy. What you doing out here? O! To ten koleś wcześniej.
Hey, buddy.
Oh shit.
Oh, I'm dead. <laughs> Umarłem. Dobra, pobiegnę tam szybko. Mam nadzieję, że nie wstanie. Biegnij! <laughs>
Bro, no, maybe no.
No, what? Za uparty kocur. Damn.
I'm about to blow.
Czyżby ktoś czekał przed moimi drzwiami? Naprawdę? Tylko robale miałeś? Naprawdę? O. Ten zrzut jest całkiem blisko. O. Naprawdę? Nikt tu nie przyszedł?
Hey, bro.
O mój Boże. Gościu tyle farmił. To wszystko dla mnie. Jeny, dziękuję bardzo. Wyczułem gówno. Co tam się dzieje? Szkoda.
O, o, o. Can't touch this, kurwo. <laughs> Dobra. Muszę ich pognębić trochę. Muszę. Shit. Kurde. Szkoda, że nie byłem chociaż odrobinę szybszy, to bym zabił go, zanim zdążył zakryć tamtą szafę. Ale to nic, mają jeszcze wiele pustych miejsc, w których można ich zgrifować. <laughs> I got a frog rock. Chłopaki bardzo, ale to bardzo lubią siedzieć na swoim dachu i strzelać do wszystkiego, co się rusza dookoła, więc postanowiłem się z nimi odrobinkę zabawić. Oj, take it easy. Nah. O kurwa, umarłem. Dungeon Master. <laughs> Okej. Damn. Okay.
Hello, motherfucker.
Nice cheats, nice cheats.
<laughs> Właśnie wpadłem na mały pomysł. Oni dosłownie nad swoim dachem mają linę, po której mógłbym zjechać. Wow, prawda? Oni dosłownie nie ruszają się ze swojego dachu. Okej, absolutnie nic nie widzę. O, właśnie, gdyby tak mi zapalili, to by było fajnie. No co, oby się udało. <laughs> Okej. No nie udało się. <laughs> O mój Boże.
You bitch, you bitch, you bitch, you bitch. What are you doing here? What are you doing here?
Oh, that's mine. Come on. Let's get it, man. Come get me, huh? Oh, you are so scared, man. Oh, you little bitch.
Man, man, your micro is so bad, it's so bad, man. It's so noise.
Keep camping on the roof. Keep camping on the roof.
It's so many noise. I can't hear anything. I can't hear. Your micro is so bad. Please go to work to KFC.
Co oni tutaj robią w ogóle? Co to ma być? Co to jest? Jak w ogóle można grać w taki sposób, siedząc cały pierdolony dzień na dachu swojej bazy? Chłop po kolegów zadzwoni, żeby mu pomogli bronić bazę przed jednym takim gościem z kuszą. Three big pussies in the house. So scared to come out. To kill a guy with a mace. Come here, man. Solo me. Fist fight me, man. Fist fight me like I fist your mother, man. Come on. Let's get it. Uh-huh. I hear you.
<laughs> Fred. Ciężko powiedzieć, ilu w ogóle tam jest. Przynajmniej trzech, ale wydaje mi się, że znam już cztery ksywki, które mnie tutaj dziś zabiły. Może jest ich więcej. Im jest ich więcej, tym gorzej dla nich, bo chyba współdzielą całe 15 komórek mózgowych. Yo, what's up, bitch? Huh? What's up, bitch? Yo, what's up, bitch? Yo, what's up, bitch? To nawet nie jest mój śpiwór. <laughs> Niszczą śpiwory. <laughs> Jeden z nich niszczy śpiwory, a drugi siedzi na dachu i go asekuruje. No nie wierzę w to, co ja widzę po prostu. O mój Boże. Yo, what's up, bitch? Oh yeah, you like these balls? You like my balls? Brawo. Zebrał przy okazji cały cloth dookoła, żeby mógł sobie zrobić więcej śpiworów dookoła. Niesamowite. Niesamowici ludzie. Tacy uczynni, tacy życzliwi. Ah, I break my leg. Oh, help me, sir. I break my leg. Oh. Can I have a tool? I don't have anything. Can I have a tool? Sir, can I have a tool? Sir, please, can I have a tool or something? Can I have a pickaxe? Your friend is autistic.
На, хапни уже. Блять, по-человечачьи, блядь. На, хапани, бля, в ноздри свои малахьиные, блядь. А, блядь, прочищай ноздри, блядь. Я не знаю, как тебе это объяснить. Но ты должен меня понять. Блядь, просто твои.
I'm back again. Hey guys, can I join you? Can I play with you? Hey.
Yeah. You can play, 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 play.
Yeah, can I join you?
Come on, come on, come on, come on inside.
Yeah.
Come on, come on.
Yeah.
Come, come, come.
Oh, you've got a turret.
Come, come, come. I'll turn on. Come, come. No, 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 it's fine.
Yeah.
Come, come, come.
It doesn't seem like it's off, man.
Come, come, bro. Come on, come on.
Be on right now. It should be on already.
Can I join you guys? Can I play with you?
Be off. It should be off. It should be off. Yes, yes.
You seem really cool.
Come inside. Come inside.
You seem really, really cool.
It's off. It's off. It's off.
Oh yeah? Oh yeah?
Turret is off.
The turret is off. Come on, come on.
Yeah, I'm coming in. Coming in. Oh, that's not nice. I'm your teammate, man. Come on. Can I play with you?
It was warning. It was warning. Good teammates listen to me.
Warn. Oh, it's not off. Well, you seem like very good people.
How?
I like you guys. Can I play with you? No, I don't have a... This is my base, you know?
Play, play with us.
This is my base here. I built next to you because you seem so cool. I like when you shoot. You should be a real in real life sniper, you know?
Yeah, thank you.
You should be a sniper in real life. Your aim is so good. No dobra, zostawię ich na chwilę. Samym sobie. No nic, ja sobie robię krótką przerwę, mam nadzieję, że nikt mnie nie zrajduje. I zobaczymy, co u nich później. Okej. Sprawdźmy, co u moich ulubionych graczy na serwerze. Hey guys, I'm back. Can I join you? Wow. Cóż, zgaduję, że nadal tu są. Dalej są na swoim dachu. Jakieś 4 godziny później. Trzeba im przyznać, że są naprawdę, naprawdę oddani temu, co robią. Nie można odmówić im zapartości. Yeah. I like your style. Just sitting on the roof whole fucking day. Must be so fucking awesome. Myślałem, że chociaż będzie zabawnie, ale to jest naprawdę ciężko cokolwiek zrobić, kiedy cały ich zespół siedzi po prostu w bazie. Z czego połowa na dachu. Dobra, wychodzę stąd. Wygląda to, że są offline. Baza dalej stoi, nikt ich nie zrajdował. Hello, hello, hello. O da. A, paliwko się skończyło.
O, ktoś tu jest. <laughs> Wygląda na to, że wyjechał samochodem z chaty. Okej, chyba jeszcze nie wrócił. Spróbuję tu na niego poczekać. Jak tylko to przyjedzie i wyjdzie z swojego auta, od razu dostaje kulkę w łeb. Mam nadzieję, że przyniesie ze sobą dużo lutu. Jechał w kierunku outpostu. Więc może pojechał zrecyklingować wszystkie komponenty. Jeśli wjedzie na tą platformę, będę mógł prawdopodobnie usunąć z niego zamek i będę mógł ukraść również samochód. To by, myślę, był duży cios dla niego. Oby się udało. Dobra, to nie zadziałało tak super, jak myślałem, że zadziała. Ale zadziałało całkiem nieźle. Uff, 2200 skrapu właśnie przyniósł. Dobra. Tak naprawdę nawet nie interesuje mnie, czy dobiegnę z tym do domu, ale przydałoby się. Cholera, nie działała ta platforma, miała niewystarczająco mocy. Więc nie udało mi się zabrać tego samochodu. Tak czy inaczej to spora wygrana, muszę przyznać. IM-249, wow, nieźle. Is anyone home? Is anybody in here? Hello, it's me. Guys, can I join you and play with you? Kolega chyba wyszedł na dobre. O, jest broń. <laughs> Kolega chyba z rage quitował. Stwierdził, że nie będzie brał w tym udziału. <laughs> O Boże. Okej. Uff. Tak jest, mamy to.
Okej. Mam nadzieję, że ktoś ich po prostu zrajduje. <laughs>